Antoni Kołodziejczuk, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa, zaprosić na kolejny program z cyklu Opinie. Jest mi tym bardziej miło, że będziemy mówić o przyszłości, proszę Państwa, a ona będzie dotyczyła, czy też można rzec, że już dotyczy młodzieży gimnazjalnej, stąd też obecność w studiu telewizji kablowej Zamość pani Renaty Chyrchały. Pani Renata jest zastępcą dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Zamościu. Witamy panią dyrektor.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 to dawny mechanik, żeby była jasność w sytuacji, oraz jest z nami pan Artur Gontarz, konsultant do spraw kształcenia zawodowego i ustawicznego Lubelskiego Samorządowego Centrum Doskonalenia Nauczycieli, które ma oddział w Zamościu, mimo że jest lubelskie, z mechanikiem również emocjonalnie jakoś związany, tak jak i ja. Panie konsultancie, czy jest potrzeba kształcenia zawodowego w naszym regionie? Pan ma taki szeroki pogląd na sprawę. Wie pan, jak sytuacja wygląda w kraju, za granicą, ale skupmy się na Zamościu i na Zamojszczyźnie.
No zdecydowanie jest bardzo, bardzo duża, można by rzec ogromna potrzeba kształcenia zawodowego. Myślę, że potrzeby są dużo większe niż to, co na obecną chwilę jest. I tutaj szkoły zawodowe, nasze zamojskie, naszego regionu zdecydowanie chcą sprostać tym potrzebom. I no, mamy taki bardzo ciekawy moment, czyli ten rok szkolny, który będzie się rozpoczynał 1 września, ma to kształcenie zawodowe uatrakcyjnić, uelastycznić. Mam nadzieję, że też dzisiaj tutaj przekażemy gimnazjalistom takie pewne informacje, które umożliwią im no, taki łatwiejszy wybór tego kształcenia zawodowego.
Pani dyrektor, czy może pani potwierdzić to, że dużym zainteresowaniem cieszy się oferta szkołą, którą pani kieruje wraz z panem dyrektorem Gniwkiem obecnie wśród młodzieży gimnazjalnej?
No, w świetle naszych opinii i kontaktów z gimnazjalistami na chwilę obecną zainteresowanie kształceniem zawodowym jest, choć nie ukrywam, życzylibyśmy sobie większego. Zwłaszcza że, tak jak mój przedmówca wspomniał, od września będą wdrażane kolejne kroki reformy programowej kształcenia zawodowego, co niewątpliwie przyczyni się do zwiększenia atrakcyjności tego kształcenia.
Proszę Państwa, dzisiejszy program w zasadzie kierowany jest w głównej mierze, jeżeli Państwo się ze mną zgodzą, do gimnazjalistów, a w zasadzie do osób, młodych osób, które kończą gimnazja, no bo w kształceniu zawodowym Nastąpi od września rewolucja, o ile się orientuję, panie konsultancie.
Tak, rewolucja nastąpi. Co prawda szkoły będą te same, natomiast oferta, organizacja tego kształcenia.
Aczkolwiek proponowałbym, by wrócić z tego numer 2 do mechanika na przykład.
Tak, tak. I tutaj sama organizacja tego kształcenia, tak jak ma to wyglądać, treści, umiejętności, które będą kształcone, mają być dużo bardziej atrakcyjne, mają umożliwić dużo szybsze zdobycie ciekawszych zawodów w sposób taki no, atrakcyjniejszy niż ma to na dzień dzisiejszy ma miejsce. I mam nadzieję, że to zresztą zaraz tutaj wyjaśnimy, tak może nawet bardziej w szczegółach. Jest.
Pani dyrektor orientuje się, o co chodzi w tej reformie?
Myślę, że główna rzecz polega na tym, że łatwiejsze będzie dla kształcących się w poszczególnych zawodach zdobywanie zawodu, bo podzielone będzie na etapy. Dlatego, że dotychczas jeszcze obecni absolwenci i jeszcze przez kilka kolejnych lat egzamin potwierdzający kwalifikacje zawodowe musieli zdawać po ukończeniu szkoły. Było to kolejne po maturze wyzwanie dla takiego młodego człowieka, natomiast w tej reformie, która będzie wdrażana, będzie podzielone na kwalifikacje. Każdy zawód, w każdym zawodzie wyodrębniono jedną, dwie bądź trzy kwalifikacje, a młody człowiek każdą z nich będzie potwierdzał egzaminem w trakcie kształcenia. Czyli przykładowo po drugiej klasie, w zależności jak to będzie umocowane w planie nauczania szkolnym, po drugiej klasie, po trzeciej klasie, a ostatnia kwalifikacja prawdopodobnie będzie zdawana przez absolwentów w połowie ostatniego roku nauki.
Panie konsultancie, każda reforma w edukacji to powoduje, że młodzi ludzie, ich rodzice dostają gęsiej skórki, <laughs> bo co się dzieje w edukacji, to wiemy doskonale, prawda? Ja się uczyłem z innego elementarza i nie uważam się za mniej wykształconego niż obecne dzieci, które uczą się co rok z innego elementarza. Kiedyś był Falski, prawda, słynny i ala, as, ala ma kota, kot ma osę i tak dalej. <laughs> Nie wszystko precyzyjnie pamiętam. Proszę podać jakiś przykład naszym widzom,
Tak.
który jakby określiłby precyzyjnie to, o czym mówiła pani dyrektor. Nie wiem, może miałem za niską średnią, ale ja nie bardzo do mnie jakoś to dociera. Ja rozumiem, kwalifikacje inne. Jesteśmy w technikum.
Te kwalifikacje, czyli tak, te kwalifikacje, czyli takie cegiełki składowe, z których się składa cały zawód.
Załóżmy, że jesteśmy w technikum.
Potwierdzane tak, no, Uczniowie mają nie zauważyć nawet, że zdają. Oni uczą się i ucząc się pewnego materiału, na koniec potwierdzają daną kwalifikację. Jaką kwalifikację? Ta kwalifikacja ma funkcjonować na rynku pracy tak, że nie trzeba tłumaczyć. To sama nazwa mówi, co to jest. Ja zaraz podam przykład. Na przykład zawód technik żywienia usług gastronomicznych. To są dwie kwalifikacje. Jedna nazywa się sporządzanie napojów i potraw. I to jest ten egzamin, prawda? W trakcie szkoły, nie gdzieś tam na koniec, miesiąc po tym, jak się zakończy, tylko ucząc się. Druga, organizowanie żywienia i usług gastronomicznych. I to jest ta druga kwalifikacja, czyli ten zawód to są takie...
No i ta druga kiedy następuje?
Ta druga, no, pod koniec tego kształcenia, prawda? Też nie po zakończeniu, bo uczniowie będą podchodzić do egzaminów w trakcie nauki, a nie po zakończeniu szkoły. Czyli
Czyli, pani dyrektor, nie będzie takiej sytuacji, że oto uczeń pod koniec kształcenia wykonuje, tak jak to było kiedyś, dawno, dawno temu, pracę tak zwaną dyplomową, broni jakby swoich dokonań i zdaje egzamin końcowy.
No poprzednio, jeszcze przed obecnym kształtem potwierdzania kwalifikacji zawodowych, tak wyglądało właśnie potwierdzanie kwalifikacji zawodowych i była to praca dyplomowa, potem po której absolwenci bronili tej pracy. Natomiast w tej chwili będą to egzaminy. I obecnie egzaminy potwierdzające kwalifikacje zawodowe składają się z dwóch etapów, etap pisemny i etap praktyczny. Poprzeczka jest dość wysoko ustawiona, bo na jednym z etapów do zaliczenia potrzeba 75% punktów możliwych do uzyskania, więc to próg wysoko ustawiony.
No tak właśnie, z jednej strony tak ogromne wymagania, a z drugiej strony jakby tutaj pan konsultant zapewnia, że uczniowie mają przechodzić przez te egzaminy w sposób taki, by ich nawet nie zauważali.
ja może tak uporządkuję, bo pani dyrektor mówi, tak jak jest na dzień dzisiejszy, że jest jeden duży egzamin po zakończeniu szkoły zawodowy.
Bardzo proszę. A, to teraz jest tak.
Teraz jest, prawda?
Tak.
Natomiast tego ma nie być. Mają być mniejsze w trakcie nauki, ostatni pół roku przed skończeniem nauki w technikum, po to, żeby te ostatnie pół roku skupić się tylko na przedmiotach ogólnych i mieć takie same szanse jak w liceum na zdanie matury, dokładnie ucząc się tyle samo takich samych przedmiotów ogólnokształcących i mając w perspektywie pół roku uczenia się tylko przedmiotów ogólnych, bo wcześniej już te wszystkie zawodowe rzeczy się zakończą, prawda? To tak tutaj ma być ta taka duża, większa elastyczność. Ja chciałbym jeszcze dwa słowa, jak mogę dodać, prawda? Tak, żeby to tak nam się ładnie uporządkowało.
Pozwolimy, pani dyrektor.
Pozwolimy? Oczywiście. No właśnie, więc patrząc dalej, to te kwalifikacje mają stanowić takie pewne puzzle, bo w dzisiejszych czasach jest normalną sytuacją, że ktoś kształcąc się w jakimś zawodzie, zdobywając kwalifikacje, to no, rzadko będzie to tak, że to wystarczy już na całą swoją drogę, karierę zawodową, więc zdobywanie następnych ma być to takim uzupełnianiem tych puzli, Kolejnych kwalifikacji, tak, że ktoś posiada pewne, to nie musi całej następnej szkoły kończyć. Na dzień dzisiejszy musi, prawda? Ktoś mając jeden zawód, chcąc mieć drugi, na dzień dzisiejszy musi kolejne 3-4 lata poświęcić na kształcenie w następnym zawodzie. Natomiast od września to ma wyglądać to w ten sposób, że on uzupełni sobie tylko kolejne kwalifikacje do następnego zawodu, które, jeszcze raz powtarzam, często będą takim puzzle czy układanką, że uzupełnienie kolejnych kwalifikacji będzie dawało następny zawód. Czyli może być tak, że ktoś mając potwierdzony jeden zawód, to wystarczy mu rok, dwa, żeby dwa następne potwierdzić. Czy tego na dzień dzisiejszy nie ma? To ma być naprawdę rewolucja w kształceniu zawodowym.
A jakie zawody, pani dyrektor, cieszą się największą popularnością w zespole szkół ponadgimnazjalnych numer 2?
Na chwilę obecną to właśnie te z branży motoryzacyjnej, technik pojazdów samochodowych, technik, mechanik. No boleję nad tym, że tak bardzo ważny, potrzebny pracodawcom, jak się okazało na drugim forum gospodarczym w Zamościu, technik mechatronik, bardzo na czasie, nowoczesny, z przyszłością zawód, no jest tak trochę mniej popularny, aczkolwiek uważam, że ten zawód jest godny uwagi, zwłaszcza z pozycji gimnazjalisty, bo jest to zawód powiązany z elektroniką, z mechaniką.
Czy warto kształcić się w zawodzie?
No, bezwzględnie warto. Wszystkie jakieś badania pokazują i kierunki te, gdzie można zdobyć sukces, zarobki, móc założyć firmę, to jest właśnie kierunek ten kształcenie zawodowe. Ta reforma też tutaj ma bardzo jakby ułatwić tą drogę, ponieważ w takim, można powiedzieć, trzonie kształcenia zawodowego, czego do tej pory nie mieliśmy, ma być obowiązkowo prowadzenie i podejmowanie działalności gospodarczej, bezpieczeństwo, higiena pracy, język obcy zawodowy oraz takie ogólne kompetencje dotyczące organizacji pracy małych zespołów. I to ma być w każdym jednym zawodzie obowiązkowy takim elementem kształcenia zawodowego. No do tej pory też tutaj brakowało takich elementów właśnie tych związanych tak z takim samym tym rynkiem, prawda? I z tym, żeby ten absolwent już nawet w trakcie szkoły myślał o tym, że tą firmę może założyć tutaj, a na pewno ma tak.
Ma taką możliwość, a życie podaje, proszę Państwa, mnóstwo przykładów ludzi, którzy dobrze wykonują swój zawód i okazuje się, że jeżeli potrafią rzetelnie i dobrze wykonywać swój zawód, potrafią również być rzetelnym i solidnym, zatrudniającym wiele osób pracodawcą, bo okazuje się, że znając się na czymś merytorycznie, można być też przedsiębiorcą. Jest to wykonalne i tutaj w Zamościu mamy przykłady takich firm, a właśnie wspomnieli Państwo o jakimś takim, powiedzmy, nacisku na Właściwości praktyczne kształcenia, czyli nie sama teoria, nie tylko ta wiedza ogólna, ale również konkretnie wykonywanie tego zawodu i jakby umiejętności i predyspozycje manualne, ich ćwiczenie w jakimś większym wymiarze niż dotychczas będzie stosowane od września?
No właśnie ta reforma zakłada zwiększenie nacisku na kształcenie praktyczne. W planach nauczania mają się pojawić laboratoria, zajęcia praktyczne, zwiększone wymiary praktyk zawodowych, co zwiększa tak naprawdę absolwentowi szkoły zawodowej szanse na zatrudnienie, między innymi dlatego, że w trakcie zdobywania kształcenia ma po pierwsze możliwość lepszego wyćwiczenia tych umiejętności typowo praktycznych, czego oczywiście oczekują pracodawcy od potencjalnego pracownika. Ponadto myślę, że będzie to również szansa na kontakt młodego człowieka z przyszłym pracodawcą w postaci staży, praktyk, zajęć praktycznych bądź różnego rodzaju innych takich inicjatyw.
Nie powinienem krytykować tej reformy?
No, zdecydowanie nie.
Bo Państwu nie wypada, ale ja mogę.
<laughs> Nie, nie. Zdecydowanie, zdecydowanie nie. Natomiast cała nasza nadzieja jest taka, że do gimnazjaliści, ich rodzice.
Bo to jest reforma, tak?
Tak.
To w takich kategoriach należy.
Tak, że tutaj no, dowiedzą się o tych wszystkich możliwościach, bo wydaje nam się tak w naszym odczuciu, że troszkę no, zbyt mały jest przekaz na ten temat jeszcze i nie ma tych wiadomości.
Zupełnie. I krótki program typu opinie też wszystkiego nie wyjaśni, więc gdzie można się dowiedzieć, drodzy Państwo, jakichś szczegółów dotyczących oferty, dotyczących zmian?
Tak. Może pani dyrektor, prawda? No, tutaj na pewno tak, materiały reklamowe szkół na pewno.
Bezpośrednio w szkołach, tak?
Materiały reklamowe zdecydowanie przybliżą gimnazjalistom ofertę, ale same informacje o planowanych zmianach to podejrzewam, że można znaleźć na stronach ministerialnych pełne informacje. Myślę, że w gimnazjach wychowawcy też powinni rozmawiać z gimnazjalistami, z wychowankami na temat tego, co ich czeka w najbliższej przyszłości, bo przecież to są wybory dokonywane już teraz. Więc taki gimnazjalista musi wiedzieć, na co się decyduje, wybierając taką, a nie inną szkołę. I zachęcam do lektury wszystkich opracowań na stronach KOWEZiU, czyli to jest ten Krajowy Ośrodek Wspierania Edukacji Zawodowej, na stronach Kuratorium Ministerstwa Edukacji Narodowej. Tam te informacje na temat reformy są szczegółowo opisane.
Zawsze, proszę Państwa, popierałem szkolnictwo zawodowe i popierałem ludzi, którzy zawodu się uczyli, bo uważam, że lepiej mieć dobry zawód wyuczony i można jakby lepiej z tych umiejętności żyć, niż kończąc jakieś tam byle jakie studia, bo takie też się niestety zdarzają w ofercie różnego rodzaju uczelni, no, których nie będziemy dzisiaj wymieniali. Proszę Państwa, Ten nowy kształt kształcenia zawodowego w Państwa ocenie wychodzi naprzeciw oczekiwaniom uczniów, czy on idzie w zupełnie innym kierunku?
Dla mnie zdecydowanie jest to krok w kierunku ucznia, dla jego dobra, bo dla tych, którzy liczą się z tym, że będą musieli podjąć pracę zawodową tuż po zakończeniu szkoły, to jest ogromna szansa, aby wybrać atrakcyjny zawód i dobrze się do niego przygotować. A dla tych, których ambicje sięgają dalej, aniżeli tylko technikum, to ogromna szansa na kształcenie na uczelniach wyższych.
Przyjęło się tak, że na przykład idąc na studia, to po liceum ma się większe szanse. Nie wiem, czy zgodzą się Państwo z tą opinią?
I właśnie
To znaczy, no, my się z nią myślę, że zgodzimy na chwilę obecną, natomiast wydaje nam się jak najbardziej, że wdrożenie tej reformy również tutaj ułatwi to, nie wiem, wyrówna te szanse dla absolwentów technikum, prawda? No.
ja bym tu trochę może polemizowała, dlatego że do tej pory licea miały przewagę w kształceniu ogólnym. Przedmioty ogólnokształcące zdecydowanie na pewno były przewagą absolwentów liceów, natomiast w nowym kształceniu zawodowym musi zaistnieć korelacja. Będą, co to jest? Uczniowie poszczególnych zawodów będą uczyli się w zakresie rozszerzonym przedmiotów ogólnokształcących ściśle związanych z zawodem. I przykładowo w takim zawodzie technik mechanik, technik pojazdów samochodowych, tymi przedmiotami rozszerzonymi będzie matematyka i fizyka, co zdecydowanie uważam zwiększa szanse absolwenta na kontynuowanie nauki na politechnikach, na kierunkach technicznych. I oczywiście kształcenie zawodowe ułatwia mu kształcenie zawodowe. Więc
Proszę Państwa, no, kształcenia zawodowego z sukcesami życzymy tym wszystkim osobom, które zechcą je wybrać, a życzymy w gronie dzisiejszych rozmówców programu Opinie. Przypomnę, że są nimi pani Renata Chyrchała, zastępca dyrektora Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Zamościu. Dziękuję za przybycie do studia oraz Artur Gontarz, konsultant do spraw kształcenia zawodowego i ustawicznego Lubelskiego Samorządowego Centrum Doskonalenia Nauczycieli w Zamościu. Państwa proszę o opinię. Te proszę przesyłać na adres mailowy ztk@poczta.fm. Telefon do telewizji kablowej Zamość 530 33 40. Przypomnę, że w terenie można oglądać nas na stronie internetowej tvkzamosc.pl. Współczując Wam, gimnazjaliści, dokonywania tak trudnych wyborów, niniejszym uprzejmie z Wami, Waszymi rodzicami się żegnamy i do zobaczenia w kolejnym programie.